Antykwariat Atticus składa serdeczne życzenia jednemu z najbardziej znanych socjologów naszej doby, Anthony'emu Giddensowi, z okazji jego 80. rocznicy urodzin. Angielski uczony urodził się 18 stycznia 1938 roku. Wykładał na Uniwersytecie w Leicester i w Cambridge, a także był dyrektorem The London School of Economics. Podczas swej długiej i znaczącej kariery akademickiej opublikował ponad 30 książek i 200 artykułów i esejów, w tym znany podręcznik socjologii, a także takie prace jak Nowoczesność i tożsamość czy Przemiany intymności. Cechuje go bardzo szeroki zakres zainteresowań i interdyscyplinarny charakter dzieł. W latach 80. był także ważnym doradcą rządów Tony'ego Blaira. Zdaniem Giddensa społeczeństwo późnej nowoczesności, w którym żyjemy, staje przed nowymi wyzwaniami wynikającymi m.in. z rosnących zagrożeń rozwoju technologicznego, globalizacji czy płynności reguł życia społecznego. Best wishes, dear professor.